Witaj w podsumowaniu aplikacji Blaze cały luty. Także zobacz, jak aplikacja Blaze, gotowe sygnały <clears throat> na pary walutowe, sprawdziła się w lutym. Zacznijmy sobie od początku, od naszego pierwszego tygodnia tutaj, czyli tak naprawdę no, ponad tygodnia, bo mamy od 5 do 9 i wliczymy to jeszcze pierwszy, drugi luty. No to w tym pierwszym tak naprawdę tygodniu, czyli tam 7 dni można powiedzieć, jakby 7 dni tradingowych, no bo wiemy dobrze, że pary walutowe działają od poniedziałku do piątku. Mieliśmy, grając najgorsze ratio, tak, czyli entry 1, TP1, czyli najgorsze możliwe wejście i pierwszy stopień realizacji zysków, mieliśmy lekko ponad 6%. Zagrywając entry 1, czyli te gorsze możliwe wejście do Take Profit 2, czyli do większej realizacji zysków, mieliśmy ponad 18% zaksięgowanych. Grając lepsze możliwe wejście i gorsza możliwość realizacji zysków, byliśmy w stanie osiągnąć prawie 8% i zagrywając po prostu najlepszy układ, tak, czyli Entry 2, co to znaczy, czyli lepsze możliwe wejście, ciągnąć transakcję do Take Profit 2, czyli do większych, po prostu większego ratio, mieliśmy ponad 21%, tak, także no tutaj tydzień ten był przeznakomity, było to naprawdę no bardzo, bardzo mocny tydzień. Tak naprawdę grając ten tydzień wszystkie transakcje moglibyśmy już kończyć cały tak naprawdę miesiąc tradingowy, gdzie to był początek lutego, ale sprawdźmy, jak wszystkie zlecenia, które podawali nam eksperci, którzy no, są już od lat na rynku, jak wyszło to w skali całego miesiąca. Drugi tydzień lutego nie był zbytnio kolorowy, dlatego to jest magia właśnie tradingu RR. Zagrywając najgorsze możliwe wejście, czyli Entry 1, Take Profit 1, byliśmy minus 4%. Zagrywając Entry 1 do Take Profit 2, czyli te gorsze możliwe wejście i do lepszego po prostu realizacji zysków, mieliśmy tam ponad minus 1% i spójrzcie tylko, chciałbym tylko tutaj zaznaczyć, mieliśmy bardzo dużo tutaj transakcji niestety stratnych. Mieliśmy tylko raz, dwa, trzy, cztery transakcje na plus, co zatem wychodzi? Spójrzcie, że na 13 transakcji, na których jesteśmy tutaj na minus, wystarczyły nam 4 transakcje plusowe, żeby wyjść prawie na 0. Jedna transakcja byłaby tutaj 2% na plusie i już byśmy byli tak naprawdę na 0. Także to jest właśnie cała magia tradingu, to jest właśnie cała magia zarządzania ryzykiem. Gdzie tego się nauczysz? W Take Profit Crew, jak po prostu tutaj zarabiać. Entry 2 i Take Profit 1, czyli lepsze możliwe wejście i ten pierwszy poziom realizacji zysków, byliśmy niestety minus 7%. I tutaj najlepsze możliwe, że tak powiem, zagrania, czyli Entry 2, Take Profit 2, które w finale tak naprawdę daje najwięcej możliwości zarobku, niestety też minus 7%. I spójrzcie na to.
W jednym tygodniu 21, 7, 18, w drugim tygodniu minus 7, minus 7, minus 4. Także trzeba zagrywać po prostu wszystko, żeby być po prostu profitowy. Tak, później kolejny tydzień było tutaj mniej zagrań, bo byliśmy wtedy na konwencji w Budapeszcie. Zagrywając Entry 1 do Take Profit 1, byliśmy tam niecałe minus 1% na minusie. Zagrywając Entry 1, Take Profit 2 minus 3, Entry 2 TP1 minus 1 i Entry 2 TP2 minus 2%. Także też ten tydzień kończyliśmy na minusie i tutaj na lekkim plusie kończyliśmy już tutaj, podliczymy sobie cały ten tydzień, tak naprawdę ostatni, czyli zaczęliśmy od USD CAD od Take Profit 1, tutaj zahaczyliśmy Take Profit 1, poszliśmy do góry. Później zaliczyliśmy sobie niestety stop lossa na parze euro AUD. Tutaj w ogóle nie było żadnej reakcji w naszym boksie. Później zrealizowaliśmy Take Profit 1 na złocie i też poszliśmy do góry. Później mieliśmy, niestety transakcja nam odleciała, więc 0, 0% tak naprawdę nie zgarnęliśmy. Nie, tutaj chodziło o te wyższe widełki, nie podeszliśmy w ogóle do nich, także edukator już napisał, że jakby transakcja jest odwołana. Później mieliśmy dwa razy Take Profit 2. Spójrzcie na to, no to jest to, mieliśmy dosłownie knocikiem nas tutaj, doszło do nas knotem i poszło to do góry. Później mieliśmy kolejną transakcję Take Profit 2, tutaj mieliśmy tą reakcję knotem, obydwie tak naprawdę widełki, to są właśnie widełki 1, tutaj na górze mamy Entry 1, a tu na dole Entry 2. I tu właśnie zagrywając właśnie z Entry 1 do Take Profit 2 mielibyśmy 1,8%, a z tych dolnych widełek mielibyśmy ponad 3%. <clears throat> Dlatego tutaj właśnie wspomniałem o tym Entry 1, Entry 2. Później mieliśmy niestety 5 stop lossów z rzędu. To jest jeden z nich, to jest drugi. Możecie sobie zatrzymać wideo i spojrzeć na nie. Tu mieliśmy trzeciego stop lossa z rzędu, też zero jakiejkolwiek reakcji. Tu mieliśmy kolejnego stop lossa z rzędu, też było jakiekolwiek 0, 0 reakcji na naszą po prostu strefę. I tutaj tak samo mieliśmy niestety stop lossa z rzędu, też było 0, 0 jakiejkolwiek reakcji. Później zaczęliśmy fajnie, bo zrobiliśmy Take Profit 1, to jest to zagranie, tutaj no mało już brakowało, byliśmy w połowie drogi do Take Profit 2. Później mieliśmy i tutaj od razu zaznaczę, że mieliśmy 0%, nie wpisałem tutaj tego Take Profit 2, że tam nie wiem, zrobiliśmy 1,7, po prostu 0. Później mieliśmy TP2 na parze USD CAD, to jest to, cały swing, troszeczkę on trwał, ale zrealizowaliśmy po prostu wszystko, tylko usunę sobie te zakładeczki. I później mieliśmy niestety stop lossa i później na przemiankę stop loss profit, stop loss profit. Tutaj zahaczyliśmy dosłownie małym tym stop lossikiem. Później mieliśmy Take Profit 1 na parze euro JPY, to jest to i też mało brakło już do naszego Take Profit 2. Tutaj jak zauważyliście, Take Profit 1 to było ponad Tutaj było prawie 2% z tych gorszych widełek, a z tych lepszych 2,6%. Także no Take Profit 1 na takim poziomie to naprawdę wysoki poziom. Później mieliśmy niestety stop lossa tutaj knocikiem i tutaj transakcja po prostu bujała się cały czas właśnie w tej strefie konsolidacji. Później mieliśmy właśnie Take Profit 2 na parze euro USD. To jest to wjazd dosłownie knotem, zjazd cały swing, więc zrealizowaliśmy całościowe zyski. I na sam koniec ostatnia transakcja w lutym to była niestety stop loss i to było właśnie tym knocikiem i poszli właśnie sobie do góry. Także wielka szkoda. Także finalnie zagrywając entry 1 do Take Profit 1, czyli najgorsze możliwe wejście i pierwszy stopień realizacji zysków, mieliśmy tam lekko ponad 3%, prawie 4% zysku. Zagrywając entry 1 do Take Profit 2, czyli do tego wyższego poziomu realizacji zysków, bylibyśmy ponad 16% na plus. Zagrywając lepsze wejście i pierwszy stopień realizacji zysków, byliśmy ponad 7% na plus i zagrywając entry 2, czyli lepsze możliwe wejście i Take Profit 2, czyli wyższy stopień realizacji zysków, mieliśmy prawie ponad 19% konta w skali miesiąca. Także to jest przeznakomity po prostu miesiąc. I podkreślę, że tu był jeden tydzień właśnie kluczowy, który zaważył tak naprawdę na wszystkim, więc to jest po prostu magia całego tradingu. Więc jeżeli chciałbyś mieć dostęp do, po pierwsze, aplikacji Blaze, czyli gotowych powiadomień handlowych, do ekspertów właśnie, którzy wysyłają te powiadomienia handlowe, bo ci eksperci, którzy to wysyłają, mają swoje sesje 3, 5, 6 razy w tygodniu, jak zagrywają i realizują i po prostu śledzą rynki na żywo, na świeżym wykresie, więc jeżeli chciałbyś mieć do tego dostęp, to po pierwsze odezwij się do osoby, która pokazała Ci to miejsce lub wideo, lub odezwij się tutaj do społeczności Take Profit Crew, a na pewno zaczniemy razem współpracować. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie wideo. Będziemy wdzięczni, jak zostawisz tutaj lajka lub i komentarz pod tym wideo i widzimy się już w następnych materiałach. Także pozdrawiam, Krystian Toporek, miłego dzionka, jesteśmy w kontakcie.